Ale naprawdę ładnie to pachnie. Czekaj, jaki to jest zapach? Pachnie wanilią, trochę cytrusem oraz miłością. Niestety nie ma gdzie tego postawić. Telefon jest dosłownie na półce, więc albo muszę to cały czas trzymać, żeby wciąż był klimacik. Ale jest ładna lens flare. Nie możecie się rozczarować obecnością trzy. Dla mnie jest to absolutnie niemożliwe. Wiedząc, że za reżyserię nie odpowiada już James Wan, ten zajęty był Malignant oraz przymiarkami do Aquaman dwa Wodny Świat,
My name is Brent, and I'm gonna be reading for Aquaman.
nie da się mieć szczególnie wygórowanych oczekiwań. Od razu ogarniasz, że to samo co dwie pierwsze części to to nie będzie. Zwłaszcza, że za trzecią wziął się reżyser tak samo i żal i nie żal ranią i orono. Ja kochać cię nie przestanę. Ta piosenka w ogóle tak nie leci. Strasznego paskudztwa, odhaczającego rzeczy obowiązkowe dla obecności. Żółte napisy, kamera przelatująca przez dom, ogólnie podobne ujęcia, oparcie grozy na męczeniu niewinnej rodziny, a jakże. Jakby to pilisko nie tyle było tak dobre, że aż powierzono mu na rozkaz diabła, co miało stanowić test, czy w ogóle uda mu się osiągnąć to obecnościowe minimum, aby fani dupa cicho. Poligon doświadczalny, a nie film. Może to jednak skaszę, ponieważ przy moich włosach stwarzam zagrożenie pożarowe. Taki piękny zapach. Zepsuty. Poszłą zatem na cztery D X. Jest tu tak gorąco, że odpalę wentylator i mam w dupie, czy będzie go słychać, a będzie go słychać. Poszłą zatem na cztery D X, co by ubarwić sobie seans. Zafundować sobie wizytę w parku rozrywki w razie gdyby film był ciulowy. I zobaczyć, jak w ogóle wygląda ten czwarty wymiar ekstra kawałki owoców w horrorze. Film akcji wiadomo, trzęsie jak auto jedzie po wertepach, jak trzysta cztery po Wieliczce, psika wodą jak Smosh w Try Not to Laugh, a pistony walą w plecy jak kogoś na ekranie pizgną o ścianę, ale nie wiem, jak to będzie wyglądało w horrorze. Horror to horror, skoro terror tam zastępują mariaż skrzypiec i
Pierdolnięcie nogą o szafkę.
to czy wtedy widzom obrywają tylko wibracjami, czy także jakimiś pchnięciami, także są szarpanu, czy fotele miotają się w scenach opętania? Nie mam pojęcia, ale bliżej nawiedzonego domu strachu w Rabce Zdrój, który odwiedziłem w dzieciństwie, już nie będę. Tymczasem Cinema Tymczasem, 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 tymczasem Cinema City położę to na Alone in the Dark oraz The Movies. Tymczasem Cinema City pokazuje mi w repertuarze cztery D X już od Dziewiątej. Super, wcisnę w grafiki i jednego dnia obejrzę cztery filmy, a nie tylko trzy. Po czym, tak konkretnie po przyjechaniu, okazało się, że tkwił w tym haczyk. Tym czymś byłem ja. Wchodzę na salę po tej dziewiątej dwadzieścia, kiedy ten seans miał się rozpocząć i oczekuję, że będą lecieć jakieś zwiastuny czy coś, a tu absolutnie nikogo nie ma. I nie, że nikogo nie ma, to jeszcze nic nie jest emitowane. Już się zastanawiam, czy, czy to jest na pewno ta sama sala. Nie, jest podwyższenie, więc to jest ta sama sala. Czy to jest jakiś seans widmo? Obecność szpana bestia. Aż tu nagle na salę przychodzi pani poinformować wszystkich widzów składających się ze mnie, ze mnie oraz ze mnie o opóźnieniu. A to dlatego, że czekają na wycieczkę szkolną. Ale proszę się nie martwić, seans rozpocznie się bez reklam. Nie no, było to bardzo miłe, minęło już dwadzieścia minut, a bloki reklamowe trwają właśnie tyle. Gorzej, że nie mam zielonego pojęcia, jakim cudem można było kupować bilety na najwidoczniej prywatnie zarezerwowany seans, tylko dla wycieczki szkolnej. Gorzej, że ta wycieczka przypomniała mi, dlaczego tak bardzo nie lubiłem szkoły, ani nawet wypadów do kina. Znakomita większość klas, czy choćby tej jednej, pojechała, żeby wykręcić się od lekcji, a nie żeby faktycznie obejrzeć ten film, jak ja. I szeleściła hałasując, i hałasując gadała, wpatrywała się w telefon na full jasności, jakby nie było innych osób dookoła, a wychowawczyni swojego własnego nie wyciszyła, pomimo tego, że przyszło jej już pięć es em esów, ale może teraz nikt jej nie przyśle, więc po co to wycisza, kurwa. Niestety nie był to jedyny problem, z jakim musiałem się zmierzyć na planie obecności trzy w cztery D X. A było nim cztery D X. Widzicie, ja jumpscare'ów nienawidzę po części dlatego, że wpisują się w moją fobię niespodziewanych, krótkotrwałych ataków. Kuksańce, kopnięcie prądem przy dotknięciu klamki chociażby, jumpscary. Dwa z tychże wlicza się w cztery D X. Głośniki oraz silniczki lekko, ale nagle uderzające w plecki. Ewentualnie wibracje, więc to nawet trzy. Na razie nie ma rażenia prądem. Wszelkie błyskawice, pioruny są zastępowane lampami, ale kto wie, może kiedyś wszyją paralizatory do foteli. Zatem cztery D X razem ze swoim audio, szczutkami, obrazem, szarpaniem fotela, wibracjami, miotłami klikającymi po kostkach, kiedy postaci szurają czymś po jakiejś powierzchni oraz powietrzem za uszami, którego kompletnie nie czuć, gdy się nosi maskę, zapewnia znacznie większą ilość bodźców niż standardowy seans, co dla mnie było absolutnie druzgocącym przeżyciem. Już nie mogę zatkać uszu, by ten strach przeminął. Nie, demon jest wszędzie! A zdruzgotało mnie to, ponieważ w kinach, które dawno temu pomyliły głośność z udźwiękowieniem i tak jakoś im zostało, stres skoki są mi większym kłopotem niż w domu, gdzie mam faktycznie możliwość kontrolować tegoż nakurwiania. I nawet bardziej się bać, bo wtedy boję się sytuacji, a nie głośności jej towarzyszącej. Obecność trzy nie ma swoim budowaniem grozy startu do poprzedniczek. Jakby Michael Chaves już na samym początku się poddał, stwierdził, że nie ma co się starać robić coś swojego i tak jestem na przegranej pozycji i tak mnie będą porównywać do Jamesa Wana. Reżyserską kreatywność poprzestał na zdjęciu.
Miejscami naprawdę zachwycających. Same wizualnie opowiadają konkretne historie, ale jak to ujął Jakub Najmurek w jednym z najładniej i najmądrzej napisanych zdań w historii Filmwebu, kino to nie Instagram. Ładne obrazki nie wystarczą. Wtedy była to recenzja Szatan kazał tańczyć. Teraz cztery D X. Cholernie rzadko wykracza to poza przewidywalne do granic możliwości cisza. Głośno, cisza. Głośno. Kiedy jedynka i dwójka zyskały sobie moją sympatię, nieważne jak bardzo by ona nie była warta, bo podobno hejtuję wyłącznie te dobre filmy, tym, że straszaków nie dzielono tam na segmenty. O, teraz nic się nie dzieje, absolutnie nic zagrożeniowe, nic się nie wydarzy. A teraz scena, która skupia się tylko i wyłącznie na akcji. Cały czas czuło się napięcie, licho nie spało. Nawet w uroczej i cudownej scenie śpiewania Elvisa chodziło owszem o danie rozrywki, ale przede wszystkim o danie rozrywki przerażonej rodzinie, przebywającej obecnie w stanie ciągłego niebezpieczeństwa. Na rozkaz diabła napięcia ma jak na lekarstwo, bo wiemy, że zaraz się wyczerpie po, po, po tym jumpscarze i jak za pstryknięciem. Co czyni trójkę niesamowicie niestraszną, a jedynym, co zapewnia jakąkolwiek namiastkę niepewności, o matko, co się zaraz wydarzy, jest nie zawał Eda na samym początku, co do tego też nie ma wątpliwości. A ten jeden uparty, odpowiedzialny za to wszystko demon, kutas jeden. Tyle, że ten, choć miał potencjał na stanowienie potężnego autorytetu, no nie cierpisz tej suki, chcesz, żeby pozbyto się jej w jak najbardziej okrutny sposób za wszystkie okropieństwa, jakich się dopuściła, a jednocześnie ciężko ci nie przyznać, że kurde, no ale moc, siłę i prezencję to ona posiada, to jest wpuszczony zbyt późno, żeby stanowić jakąkolwiek odmianę, na którą nieco się zapowiada... Zapowiada... Zapowiadało. Wydawałoby się, że przy wzięciu na warsztat udowodnienia przed sądem, że skazany za morderstwo był opętany, może lepiej nie przy tym wietrze, i pewności, że nie dorówna się Jamesowi Wanowi, wydawałoby się, że w takiej sytuacji Chavez postawi na co innego, zagra własnymi kartami. Spora część akcji będzie się toczyła na sali sądowej czy coś, w końcu tu o sąd chodzi, a śledztwo i wynajdywanie dowodów będzie spo... Nie. Nie. Scenariusz dał odpowiednie pole do popisu. Tu ciarki, tam koszmarki, ten dramat, tim pojedynek, a reżyser leci jak po sznurku i broń Boże nie gmera w tym, co sprawdzone. Vera Farmiga i Patrick Wilson wciąż kipią charyzmą i nie da się ich nie lubić. Skutecznie zasłaniają niesmak pozostawiany między innymi przez Warrenów oraz wrzucone na koniec archiwalne nagrania, tak śmierdząco przypominające, że jeśli już mamy mówić o tych obecnościowych Warrenach, jacy to oni nie są odważni i dobroduszni, to musimy mówić nie tyle o fikcyjnych wersjach prawdziwych osób, co o całkowicie fikcyjnych postaciach. Na szczęście kino jest po to, by dawać nam to, czego nie daje nam życie.
Dobro. Dlatego tym bardziej się cieszę, że nikt nie czyścił tej sali cztery D X, jakkolwiek by to nie brzmiało, ani chociaż nie sprawdzał, jak ona działa przed wycieczką szkolną, którą się zarezerwowało. Gdyż w większości przypadków fotele w prawym górnym rogu skrzypiały tak, jakby kola wlana w nie pamiętała jeszcze czasy przedlockdownowe, czyli mniej więcej z dwadzieścia lat temu. Co bardzo... Dobra, zamknij się. Co bardzo często rozwalało niejako, ale jednak budowane napięcie. Kamera powoli się obraca, aby pokazać, co lub kto kryje się za rogiem. W tle natomiast nie słychać absolutnie nic, bo jak inaczej ma wybrzmieć ten jebany jumpscare? Ciszę zastępuje skrzypienie, osiągające szczyt bezczelności oraz humoru w scenie, w której dzieciak bawi się na łóżku wodnym, a fotele z jak najbardziej jak tylko mogą starają się oddać to fizyczne doświadczenie tegoż gibania się. Ale pomijając to, że fotele nie są umyte, był to jeden z fajniejszych seansów cztery D X, na jakich było, bo faktycznie urozmaicał film i czynił z niego to, czemu trójka nie sprostała, a czym jedynka i dwójka były. Żadnym przełomem, próbą chwycenia więcej niż mogło się złapać, przedefiniowania gatunku horroru. Nie, obecność jeden i dwa to jest the best of horrorów. Dzieła gościa, który popkulturę przeżarł na wylot i swoją miłość do niej przelał do swych filmów. Tworzył filmy, które sam chciałby obejrzeć. Trójki nikt nie chce obejrzeć dlatego, że intryguje go zarys jej fabuły, a dlatego, że podobały mu się poprzedniczki. Choć to niezły film, okazjonalnie zahaczający nawet o bycie dobrym, rzadko kiedy czerpie tę niezłość z bycia sobą, a z duetu Vera Farmiga i Patrick Wilson i z rzeczy z jedynki i dwójki. Tym razem nie wykonanych z potrzeby serca, a z potrzeby odtworzenia serca czyjejś innej osoby, ponieważ duża część podzielała ten sam entuzjazm co ona, co prowadzi do tego, że intryga ma nierówne tempo, horror nie straszy, walka o litość sądu w ogóle nie ma miejsca, a wszyscy poza Warrenami o sympatię od twórców mogą zapomnieć. Zostaje zatem pokaz fajerwerków. Tu kolorek, tam ładne ujęcie, tu o, nawet błyskotliwa scena, wow, ale nic, co spajałoby te błyskotki w jedno.
Nowe cztery D X wypełniającym deludy przejażdżką po domu strachu i pizgającą ci w twarz.
Czekałem na ten komentarzu. Bo ty, ty, tylko to wam zostało. Pizganie twarzą. Twarz, w twarz. Dziadka. Przecież i tak na to pójdziecie, to czemu ja to wszystko mówię?